Siema, siema, witam w nowym odcinku z CaseHuga na moim kanale. Następnie wejdź sobie plusik, wpiszcie kodzik Grabidal osiemnaście, daję wam dziesięć procent do wpłaty oraz dwie darmowe skrzynki na sam start, więc naprawdę przyjemnie. Metod płatności na stronie jest wiele, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy różne skinki, więc naprawdę fajnie. E, no i co, przejdźmy sobie do odcineczka, tak? Widzimy się na CaseHugu. E, jest to nowość na moim kanale, no i mam nadzieję, że będzie wam się podobało. Mam nadzieję, że polubicie stronkę. Ja już sobie troszkę grałem i naprawdę lubię. E, mamy tak, mamy tutaj nagrodę taką dodatkową, to jest taki cashback, jeden procent od tego, co wydajesz. Ja już tutaj sobie zbierałem pięć koła, więc no bo sporo kiedyś grałem i mogłem sobie takiego butterfly'a za free odebrać. Zagranie na stronie też nabijamy sobie tutaj levele, za które można sobie odbierać kaskę. Ja mam tutaj mnóstwo kaski do odebrania, więc na pewno w jednym z odcinków będziemy sobie odbierali, jak będzie nam brakowało sianka. I tutaj naprawdę za każdy level się sianko wbija, więc naprawdę fajnie. E, no i tak, mamy na stronie evencik, widziałem. Dołącz do eventu. Co się w evencie znajduje? Mamy tutaj jakiś ranking. Nie wiem, o co chodzi. Jak to działa? Jak to działa? Bądź jak dołącz do rankingu, biorąc udział w evencie, wspinać się, otwieraj skrzynki i zbieraj diamenty. Okej. I tutaj za dane miejsce, które zgarniecie, otrzymujecie skinka. Za pierwsze miejsce jest nawet M dziewięć Fade. Fajnie to wygląda. W Pub Skinsie e, mamy tutaj... Aha, okej. Czyli pod nimi się kryją skinki, okej. Oj, no pod tym mistrzem to pewnie potężne skinki są. Mamy zero diamentów, bo jeszcze nie otwieraliśmy nic. I w marketplace za diamenty możemy sobie kupić skinki, czy skrzynki, czy saldo. Ej, naprawdę fajnie. No dobra, no to przejdźmy do otwierania, przejdźmy do otwierania. E, a, jeszcze tutaj są darmowe skrzyneczki. E, I tutaj w zależności od tego, jaki level macie, okej. Tutaj też macie. Ja mam emeralda, więc mogę sobie nawet emeralda otworzyć. I okej, otrzymałem sobie skinka za siedem złotych, spoko. E, czy jeszcze jakąś darmową skrzynkę możemy otworzyć? A, to jest sto dwadzieścia cztery godziny, więc naprawdę fajnie. Dobra, to otwórzmy sobie jeszcze Platinum. Okej, Uspik za trzy złote, spoko. Jak za darmo, naprawdę fajnie. Jeszcze sto dwadzieścia cztery godziny. Myślę, że przyjemne. Dobra, mamy tu skrzynki eventowe. Pójdźmy sobie od razu do najdroższej. Troszkę sianka mamy. Po trzy myślę, po trzy myślę. Okej, profit. Podoba mi się to. No lekki minus, ale dużo tych diamentów otrzymujemy i expa, więc fajnie. Tutaj też lekki minusik. Tutaj profit. Bardzo fajnie. Lecimy dalej. Wow, co tu tyle kosztuje? Aha! Let Museo czterysta złotych aż. Ej, naprawdę fajne. Podoba mi się już ta skrzynka. Zaraz pójdziemy sobie na batelki. Tu na, tutaj na zero. No tutaj lipa trochę. I znowu profit. I to jaki? My wychodzimy sporo na plus tej skrzynki, tak szczerze. Znowu M K. Ej, ta skrzynka jest mega. Pierwsza skrzynka, którą otwieram, już jest tak dobra. A W P Asiimov. Przecież my już ponad sześć koła mamy.
Ej, co jest? To jest niekończący się... No patrzcie to, niekończący się profit. Czasami zabiera, ale potem oddaje potężnie. No, patrzcie to, zaraz siedem koła. No już mamy siedem koła. Ej, dobra, ta skrzynka jest fajna, wrócimy do niej na bitwach. Ile tu w ogóle mamy skrzynek? Strasznie dużo. Patrzcie to, ile skrzyneczek jest. Kurde. Ej, jest co otwierać, jest co otwierać. Dobra, to ja bym sobie poszedł na batelki, ja bym sobie poszedł na batelki. Zobaczymy, jak tu batelki wyglądają. Bitwy. Cyk, bitwy, bitwy, bitwy. Stwórz bitwę. Uuu, ile tu mamy opcji? Możemy dwa na dwa zagrać. Underdog. Co to jest share? Nie wiem, co to jest share. Otrzymaj skina lub skina wartości swoją udział wygranych. Okej. Okej. Mm. Tryb borrow. Pożycz część wartości bitwy, to twoja nagroda. Ej, ja chcę to przetestować, ten tryb borrow. Damy sobie pięć takich skrzynek i damy sobie jakąś jedną droższą. Tu widziałem, że są takie z jakimiś świnkami chyba. Czekajcie. Jakieś ze świnkami były drogie. O! To damy sobie taką i taką. I mamy bitwę za trzy tysiące. I tutaj możemy sobie ustalić, żeby ta bitwa kosztowała dwa tysiące. Dobra, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. I otrzymamy wtedy pięćdziesiąt siedem procent z tej bitwy, jeśli ją wygramy. Dobra, na dwóch, na dwóch zrobię. I zobaczymy, zobaczymy. Graj z losowym botem. Podoba mi się to. O, i level upa dostaliśmy. siedemdziesiąty pierwszy level. Fajnie. Zobaczymy, jak wygląda ten tryb. A potem sobie zrobimy normalną batelkę. Pierwsza skrzyneczka. No na prawo, na prawo niestety. Okej. Tutaj mamy emeczkę, ale to też, też źle. W sumie podobnie trafiliśmy. Okej, Hyperbestia. Ale ta skrzynka lepiej oddawała, jak normalnie ją otwierałem. O, tu w ogóle Butterfly Lore jest. Jak otwierałem ją po prostu, tak jak widzieliście, to mega sypało, a tutaj coś, coś, coś nie aż tak. No dobra, ale chyba prowadzimy. No już nie, już nie. tysiąc osiemset skrzynka. No i mamy za tysiąc dwieście kostkę i za tysiąc dwieście skrzynka. Uhuhu! X-Ray. Dzień dobry. I dwa tysiące dziewięćset zgarnięte. No i to mi się podoba. To mi się podoba bardzo. E, dobra, to wiecie co, to ja sobie zrobię jeszcze jedną. Ja sobie zrobię jeszcze jedną i znowu damy sobie te skrzynki eventowe. Bo one mi się wcześniej podobały. Tutaj mamy jakieś Tiger Knives. Damy sobie dwie. Hmm. Jakąś skrzynkę youtubera może.
Poker V trzy, tysiąc sześćset złotych. Plant B, dwie skrzynki. I do tego to. cztery tysiące. cztery tysiące. I tak przed chwilą wygraliśmy trzy koła, mamy w zapasie. Więc jak to przegramy, to będziemy na zero. E, a wiecie co? Zrobię to dwa na dwa. Zrobię to dwa na dwa. E, chcę być terrorystą. Chcę być terrorystą tutaj, w tej bitwie oczywiście tylko. <laughs> I zobaczymy. Zobaczymy, co tutaj nam da. No dwa na dwa to tutaj musi nie tylko mi dawać. Nie tylko mi. Póki co prowadzimy sobie z botem bułą. No i tutaj nas trochę podgonili. Oj, tutaj wychodzą na prowadzenie najprawdopodobniej. A jednak jeszcze nie, okej. Lekko prowadzimy. Oj, let mu no i to jest ich prowadzenie. Ale zaraz te drogie skrzynki będą, więc tam... Oj, redline'ik jeszcze. No mają sporą przewagę teraz. Ale tutaj jakaś koska Tiger Tooth. Chantico's Fire, okej. Trochę podganiamy. To może tutaj koska. Znowu Chantico's Fire. Oj, i to tego maka dostał za trzysta bot. Fajnie. Oj, lewo dużo. Lewo dużo. Zobaczmy dalej. No, Blood Sporcik, okej. A tam ta skrzynka tysiąc sześćset kosztowała aż. No dobra, ale jakiejś dużej straty chyba nie mamy. To jakieś grosze chyba przegrywamy, tak mi się wydaje. No i czy my to wygramy? Ajajaj, przegraliśmy to, o ile? Jak my mieliśmy... Ej, tutaj jakieś sto złotych przegraliśmy, szkoda, szkoda. Ale dobra, mamy tutaj skinki. Więc i tak nie jest źle. Ja sobie je sprzedam. Mamy trzy koła. No i myślę, że to by było na tyle w tym odcineczku. Chociaż jeszcze sprawdźmy te diamenty. Eee, przejdźmy sobie tutaj do tego. Ja bym sobie na to poszedł. Ja bym sobie na to poszedł i tutaj, nie wiem, ten średni. dziesięć koła. trzy złote, okej. A jakbym poszedł sobie na ten trudny. dwadzieścia złotych. Podoba mi się to, podoba mi się to, bo te diamenty tak dodatkowo lecą. Naprawdę fajnie. Naprawdę fajnie. No i co, pamiętajcie, zostawicie łapeczkę w górę, suba z dzwonkiem i widzimy się jutro. Mam nadzieję, że wam się spodobała stronka. Pamiętajcie, kodzik Grabidal osiemnaście, dziesięć procent do wpłaty i, i dwie darmowe skrzyneczki, więc zachęcam serdecznie. Oczywiście macie link w opisie. No i co, trzymajcie się, elo.